Od lat krąży powszechnie znana legenda. Wielki Mur Chiński to jedyna budowla widoczna z kosmosu. Ale czy na pewno? W dzisiejszym odcinku rozwiejemy ten mit i przyjrzymy się, jak powstała jedna z największych miejskich legend współczesności. Zostań do końca i poznaj prawdę, która może cię zaskoczyć. Wielki Mur Chiński jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli na świecie. Jego budowę rozpoczęto już w trzecim wieku przed naszą erą, za czasów dynastii Qin, a całość, jaką znamy dzisiaj, powstawała przez setki lat, aż do dynastii Ming. Mur ciągnie się przez ponad dwadzieścia jeden tysięcy kilometrów, przecinając góry, pustynie i doliny. To prawdziwy cud inżynierii. Przez lata powtarzano, że ta kolosalna budowla jest jedynym dziełem człowieka widocznym z kosmosu, a nawet z Księżyca. Ale jak to możliwe, skoro z kosmosu Ziemia wydaje się jednym wielkim błękitno-zielonym globem? W rzeczywistości Wielkiego Muru Chińskiego nie widać gołym okiem z kosmosu. Powód jest prosty – jego rozmiary. Mimo że długość robi wrażenie, szerokość muru to średnio tylko sześć do ośmiu metrów, a w najszerszych miejscach około czternastu metrów. Z perspektywy orbity okołoziemskiej, która znajduje się na wysokości od dwustu do czterystu kilometrów, to tyle, co igła w stogu siana. Co więcej, materiały, z których mur został zbudowany, głównie kamienie, cegły i glina, doskonale wtapiają się w otaczający krajobraz. Oznacza to, że mur zlewa się z ziemią, górami i lasami, sprawiając, że jest niemal niewidoczny, nawet z wysokości lotu ptaka, a co dopiero z kosmosu. Według astronautów z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej jedyne rzeczy widoczne gołym okiem z kosmosu to duże obszary miejskie nocą, dzięki ich oświetleniu, oraz rozległe konstrukcje takie jak tamy czy sztuczne wyspy. Ale Wielki Mur? Niestety nie. Mit o widoczności Wielkiego Muru z kosmosu sięga czasów, zanim ludzie w ogóle tam dotarli. Pierwsze wzmianki o tym pochodzą z dziewiętnastego wieku. Europejscy podróżnicy, zachwyceni rozmiarami muru, spekulowali, że jego długość i majestat czynią go widocznym nawet z Księżyca. Jednak największą popularność ten mit zyskał w dwudziestym wieku, głównie dzięki książkom, artykułom prasowym i podręcznikom szkolnym. Co ciekawe, sam Neil Armstrong, pierwszy człowiek na Księżycu, został zapytany o to podczas jednego z wywiadów. Jego odpowiedź była jasna. Nie, nie widziałem Wielkiego Muru z Księżyca. To niemożliwe.
Mimo to mit przetrwał. Dlaczego? Być może dlatego, że brzmi tak dobrze, że ludzie po prostu chcieli w niego wierzyć. Czy wiecie, że piramidy w Gizie, choć znacznie mniejsze, są bardziej widoczne z kosmosu niż Wielki Mur? Dzieje się tak, ponieważ ich jasne wapienne bloki odróżniają się od pustynnego piasku. Podobnie miasta nocą dzięki światłom ulicznym są doskonale widoczne z orbity, co sprawia, że wyglądają jak rozświetlone wyspy na ciemnej powierzchni Ziemi. A teraz pytanie do Was, czy znacie inne popularne mity związane z kosmosem, które chcielibyście obalić w kolejnym odcinku? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki, że byliście. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę, jeśli podobał Wam się ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym filmie.